Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się, a kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku naszej serii Jak trwoga to do bloga. Dzisiaj bardzo ważny temat podejmuje to słowo, ta Ewangelia. Mianowicie mówi nam o modlitwie. Dzisiaj możemy odnaleźć się w tej osobie bezimiennego ucznia, który pyta Jezusa o to, jak ma się modlić. Po pierwsze, zobaczcie, nieprzypadkowe jest to, że nie pada tutaj imię tego ucznia, co może nam sugerować, że tak naprawdę to mógł być każdy z nich. I problemy z modlitwą, zobaczcie, mogą tak naprawdę dotykać każdego człowieka. I księdza, i siostrę zakonną, i każdego z was. I to jest coś, co jest bardzo naturalne dla nas ludzi, że my mamy problemy z modlitwą. Niektórzy tej pomocy szukają u innych. Podpatrują, w jaki sposób inni się modlą, próbują to naśladować. Mamy przecież wiele takich gotowych yy, skryptów do modlitwy. Takim skryptem chociażby jest modlitwa różańcowa, albo też yy, różnego rodzaju litanie. Takim skryptem jest brewiarz i tak dalej, i tak dalej. Możemy tych takich różnych pomocy znaleźć naprawdę wiele. Ale to, co jest jakby istotne, kochani, to jest to, żeby zachować się dzisiaj tak, jak ten uczeń się zachował. To znaczy przyjść do Jezusa i się zapytać: Panie, jak ja mam się modlić? Naucz mnie modlić się. Mnie konkretnie. Dlaczego to jest bardzo ważne pytanie, czy prośba? Dlatego, że zobaczcie, każdy z nas jest inny i niepowtarzalny. I każdy z nas ma inną, niepowtarzalną relację z Panem Bogiem. Każdy z nas ma zupełnie inny sposób komunikacji, zarówno z naszej strony w kierunku Pana Boga, ale również i Pan Bóg w bardzo konkretny, indywidualny sposób komunikuje nam siebie, przedstawia nam siebie. Dlatego, że no właśnie, my mamy różne sposoby przyjmowania i odbierania tego, kim jest Bóg i w jaki sposób On do nas mówi. I to jest bardzo ważne, bo modlitwa każdego z nas jest modlitwą bardzo mocno indywidualną.
Oczywiście możemy korzystać z różnego rodzaju form modlitwy, które są dostępne w Kościele. To jest niesamowite, że Kościół daje nam takie bogactwo formy, ale w tym wszystkim należy nam przede wszystkim odnajdywać mój sposób rozmowy z Panem Bogiem. Niekiedy te formuły, które y, używamy, czy który, z których korzystamy, one mogą być dla nas bardzo kłopotliwe. Dlaczego? Dlatego, że mogą zwolnić nas niejako z obowiązku mm, poszukiwania tej własnej drogi do Pana Boga, własnego sposobu komunikowania z Nim. I wtedy stajemy się takimi papugami, które tylko klepią coś bezmyślnie i tak naprawdę w tej sytuacji, nie chcę nazwać tego modlitwą, bo czasem to nawet nie jest modlitwą, bo nie dochodzi do spotkania, nie dochodzi do wejścia w relacje. A tego od nas chce Bóg, do, do tego Bóg nas zaprasza. Więc kochani, dzisiaj was zachęcam do tego, żebyście zaczęli zadawać pytanie Panu Bogu. Jak ja mam się modlić, Panie? Jak mam najlepiej usłyszeć Twój głos? Jak też najlepiej mam wyrażać siebie przed Tobą, czy wobec Ciebie? I to nie będzie łatwe na pewno. To będzie długa droga pewnie do tego, żeby odkryć, w jaki sposób ja mam tak naprawdę indywidualnie rozmawiać z Bogiem. Jak mam też słuchać Go, w jaki sposób On do mnie mówi. Nie tylko jak ja mam jakby wobec Niego się zachowywać, ale jak On też do mnie przemawia. Poproście dzisiaj Boga i, i zacznijcie właśnie poszukiwania w tym kierunku. Jaki jest mój język z Bogiem, komunikacji z Bogiem? Jaka jest najlepsza forma modlitwy dla mnie? Do czego Bóg mnie zaprasza? Jak On chce się ze mną komunikować? Kochani, właśnie Halinka tam próbuje się dostać <laughs> do szafki w kuchni. Przepraszam Was za to, jeśli to słychać w ogóle tam. Ale yy, <laughs> wali drzwiami bardzo mocno. Kochani, zachęcam Was do tego, żeby yy, podjąć taką pracę, żeby podjąć yy, próbę odkrycia tej drogi, bo Bóg chce mówić do nas bardzo indywidualnie, bardzo osobiście. I życzę Wam tego, żebyście ten głos Jego usłyszeli i żebyście ten głos, e, za tym głosem poszli, w ten głos uwierzyli i w tym głosie się zakochali. Błogosławię Wam serdecznie, kochani, z całego serca. Trzymajcie się dzielnie z Panem Bogiem.